Siemanko, z tej strony Paladyn i dzisiaj sobie obstawimy mecze na, yy, jak teraz oglądacie, czyli dzisiejsze, czyli środowe mecze ostatniej kolejki Ligi Mistrzów. Ja to nagrywam wczoraj, czyli we wtorek, czyli dla mnie dzisiaj, dla was wczoraj. Okej, nieważne. No i przechodzimy do obstawiania. Wczoraj, mam nadzieję, że wczorajsze, dzisiejsze się udały. No i lecimy Ajax Atalanta, czyli oczywiście dwie bardzo strzeleckie drużyny, czyli można na spokojnie zaznaczyć sobie, że obie drużyny, gdzie to jest? Obie drużyny strzelą gola. Mm, tak, no i ten kurs mały, bo to są dwie bardzo strzeleckie drużyny i no raczej wiadomo, że padną dwa gole. Liverpool kontra ta druga drużyna, raczej Liverpool. Obstawiacie sobie Liverpool albo remis. Inter Szachtar Donieck. Nie wiem, dlaczego taki niski kurs jest na Inter, bo Szachtar wydaje mi się, że może zaskoczyć. Yy, na pewno Inter strzeli gola, ale wydaje mi się, że Szachtar też yy, strzeli gola, dlatego zaznaczamy też tutaj, że obie drużyny strzelą gola. Nie wiem, dlaczego aż taki wysoki kurs, ale dla mnie to bardzo dobrze i dla was też raz wam tak zagrać. Real Madryt kontra Borussia Mönchengladbach. Mönchengladbach. <laughs> Um, raczej Real, ale nie chcę ryzykować tutaj, więc radzę wam też zaznaczyć. O, w sumie możecie też obie drużyny strzelą gola zaznaczyć, to wtedy pewnie będziecie mieli większy kurs, a y, razem też właśnie, o, no jest większy kurs, a wygrana też będzie większa, tak samo pewnie to mniej więcej jest. Olympikus Porto, nie mam pojęcia, dlaczego na Porto jest tak wysoki kurs, Porto jest w gazie, mm, na pewno padnie gol w meczu i tutaj więcej nic nie mogę wam zapewnić. Manchester City, Marsylia, na pewno Manchester... Aha, co się stało? Na pewno Manchester City. Yy, Bayern kontra Lokomotiv Moskwa, na pewno Bayern. I to jeszcze bym bardziej tak na pewniaczka strzelił w Bayern, czyli że, yy, czyli że Bayern wygra oraz będzie powyżej półtora, yy, powyżej dwa i pół gola w meczu. Myślę, że Bayern no spokojnie trzy bramki strzeli, a nawet nie to może Lokomotiv strzeli. I Salzburg kontra Atletico Madryt. Atletico nie jestem fanem, ale na pewno padnie półtora gola w meczu, także to by były typy właśnie na środowe mecze, czyli dzisiejsze, jak to oglądacie. Wydaje mi się, że kupon powinien siąść, zagrajcie za ile chcecie. Stworzę kuponik e, oczywiście. No i cóż, ja się z wami żegnam. Do jutra, pewnie, że jutro coś znowu nagram, także hejka.